Dzień dobry, witam serdecznie w nowym vlogu. Nie było mnie bardzo długo, ale jakby chyba nikt nie jest zaskoczony, bo ja nagrałem raz na rok. Kupiłem nowy telefon, więc zrobiłem to tylko i wyłącznie dla Was. Kupiłem telefon, mówię, moi widzowie zasługują na lepszą jakość. Więc kupiłem nowy telefon. Możecie widzieć, pewnie jakość jest lepsza. Wcześniej miałem iPhone'a 11 i jakoś w ogóle nie miałem wtedy też ochoty nagrywać. W ogóle mi wtedy to nie sprawiało żadnej frajdy, jak widziałem, że ten materiał nie jest taki, jaki ja bym chciał. Więc teraz już tak naprawdę nie mam żadnych wymówek, ale tak pewnie nie będą filmiki regularnie, bo ja jestem nienormalny. Anyway, nawet nie mam od czego zacząć, może zacznijmy od tego. Przeprowadziłem się, zrobię taki lekki update. Przeprowadziłem się. Nadal mieszkam w San Francisco, nadal mieszkam w mieście. Przeprowadziłem się do wiele, wiele, wiele lepszej dzielnicy. Dlaczego się przeprowadziłem? Po pierwsze, wcześniej mieszkałem w downtown, w samym centrum. Jest tego tyle minusów, że aż nie wiem, gdzie mam zacząć. Bardzo dużo bezdomnych, wszędzie na ulicy namioty, kupy, ludzie na ulicy po prostu srają, brak zieleni. Ja jestem chłopak ze wsi. Ja muszę mieć zieleń, ja muszę mieć naturę. Cała tamta taka właśnie okolica była dosyć depresyjna, bo nawet nie było gdzie wyjść czasami na spacer, bo jak się wychodziło, to byli bezdomni w namiotach, czy spali na ulicy. Także I don't know, to nie był ten vibe dla mnie i powiem wam szczerze, że czułem się tam troszeczkę depresyjnie. I drugim czynnikiem, dlaczego też postanowiłem się przeprowadzić, jest to, że potrzebuję miejsce parkingowe, gdyż będę miał samochód, a do tego zaraz przejdę. A w moim poprzednim apartamentowcu, gdzie mieszkałem, oni chcieli mnie policzyć 405 dolarów za miejsce parkingowe za miesiąc. Za miesiąc. I ktoś się zapyta, czemu nie zaparkujesz na ulicy? Tam, gdzie mieszkałem, w tej okolicy, nie jest to zbyt bezpieczne, że wszyscy mają wybite szyby w samochodach, co jest bardzo, bardzo normalne w San Francisco. Także jak ktoś podróżuje po San Francisco, to nigdy nic nie zostawiajcie w samochodzie, bo jeżeli zostawicie jakąś torbę, to ktoś się do tego samochodu włamie. Więc parkowanie na ulicy w tamtej okolicy w ogóle nie wchodziło w grę. Teraz, gdzie mieszkam? Na lajcie bym zaparkował samochód na ulicy. Przeprowadziłem się do super pięknej dzielnicy. Przeprowadziłem się do typowo San Francisco takiego budynku. Są plusy i minusy takiego mieszkania w takim budynku. Zacznijmy oczywiście od minusów, bo ja jestem negatywną osobą i tylko takie rzeczy widzę. Bardzo głośno. Mam okna przy samej dosyć bardzo ruchliwej ulicy. Salon i sypialnia są od tej strony, więc kiedy jest właśnie godziny szczytu, 7 rano czy 15, czy 17, to jest bardzo głośno.
Teraz na przykład możecie słyszeć samochody, które jadą. Ten budynek jest budynkiem starym i kiedy w ciągu dnia jest bardzo spoko i jest ciepło, rano jak się wstaje, jest mega zimno. Tak do godziny 8, dopóki 7, dopóki słońce nie wstaje, jest mega, mega zimno i ja wstaję i mam na twarzy szron. Nie żartuję, po prostu jest kurwa zimno. Pogodziłem się z tym. A to, że jest głośno, też już się z tym pogodziłem. Jedyne, z czym mi to przeszkadza, to właśnie kiedy nagrywam. Wydaje mi się, że będzie bardzo słychać.
Shut up. Dumbass.
Bo minus jest taki, że mieszkam na samym wzgórzu ulicy. To jest góra. Macie góry, tak? Okej, wytłumaczę wam, bo jesteście debilami. To jest góra. Ja mieszkam na samej górze góry. I z dwóch stron trzeba pod nią podjechać. Jak samochody podjeżdżają pod tą górę, to muszą bardzo gazować samochód. Jest żeby wjechać na sam czubek góry, gdzie ja mieszkam. I to właśnie sprawia, że jest bardzo głośno. Także z góry przepraszam, jeżeli jest głośno. Dlaczego potrzebuję samochód? Więc uwaga, kochani, trzymajcie się. Jak stoicie, to usiądźcie. Idę do szkoły. Idę na fucking studia. Idę na studia. Idę na czteroletnie studia. I wiem, że teraz każdy mówi: Kacper, ty na studia, przecież jesteś taki mądry, ty już wszystko wiesz, jaki jest tego cel. Wiem, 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 ale stwierdziłem, że to jest dobry czas, żeby pójść i zobaczyć, jak wygląda system edukacji w Stanach. I żeby zobaczyć, czy jestem w stanie coś tu zmienić. Może coś tu jest nie tak, może coś zauważę i wtedy zrobię jakąś reformę edukacyjną. Więc stwierdziłem, że najpierw muszę pójść na studia, żeby się wszystkiego dowiedzieć. Od tego sierpnia, kochani, ja, Kacper, zaczynam studia. I potrzebuję właśnie tego auta, ponieważ moja szkoła będzie poza miastem. <sighs> Sam nie wierzę, że to mówię. Nie sądziłem, że kiedykolwiek powiem takie zdanie, że ja idę na studia, ale to się dzieje, kochani. Już jest zaaplikowane, zapłacone. Ja zaczynam fucking studia. Zapraszam Was dzisiaj na dzień ze mną. Będziemy ogarniać trochę rzeczy właśnie w moim nowym apartamencie. Zaczynamy dzień, kochani. Zaczynamy ten dzień.
Vlog. Vlog.
To jest właśnie ta góra. Ludzie po to podjeżdżają i robi się głośno.
Cry about it.
Paczuszki, unboxing. To, co kocham najbardziej, kochani, czyli unboxing. Okej, mamy tutaj drabinę. Ponieważ moje okna są tak wysokie i te sufity też są bardzo wysokie, że muszę zamontować zasłony. A nie mogę tego zrobić na takim krześle, który się buja, bo prawie sobie już rozbiłem zęby. A zęby są bardzo drogie, więc stwierdziłem, że kupię drabinę. Taką małą drabinkę, idealną, żeby po prostu na wszystkich patrzeć z góry.
Okej. Sprawdźmy, jak to będzie działać.
There she is. Ma na imię Jolanta. Hej Jola. Czy Jola to jest Jolanta? I don't know. Także pięknie wygląda drabinka, kochani, patrzcie. O, Tower, to jest chyba z tej piosenki na Eurowizję, tak? To jest właśnie od tej Luny, mi się wydaje. Także zamówiłem sobie drabinki właśnie od tej Luny z Eurowizji. Miejmy nadzieję, że zrobi lepszą robotę niż Luna na Eurowizji. Zamówiłem dwa dywany. W sumie to dywan i chodnik, ponieważ w tym salonie nie mam żadnego dywanu i jak widać, jest tutaj sama podłoga i głos się bardzo nosi, a mój stary dywan po prostu jest za mały, więc go włożyłem do sypialni. Zamówiłem wielki dywan tutaj prawie na cały pokój. Zamówiłem też właśnie taki chodniczek na przedpokój i zamówiłem też pod nie takie specjalne maty, żeby te dywany się bardzo nie niszczyły od podłogi, żeby też nie ruszały, żeby się nie ślizgały. I zamówiłem, okazało się, że dywany mają przyjść za miesiąc, ale te maty przyszły już dzisiaj, ale tak się zastanawiam, czy w ogóle jest sens tego w ogóle rozpakowywać. Może po prostu poczekam, aż przyjdą dywany za miesiąc. Same paczki i przeprowadzki. Tak wygląda właśnie moje życie. Wydaje mi się, że dzisiaj po prostu pójdziemy. Widzicie, same pudła, same pudła wszędzie. Jedyne, co będziemy dzisiaj robić, to po prostu pójdziemy sobie do Whole Foods. Muszę oddać paczki, pokażę wam może trochę mojej okolicy i później nie wiem, co będziemy robić. Mają przyjść kolejne paczki, więc pewnie kolejny unboxing. Okej, byłem zwrócić moje rzeczy. Oczywiście zeszło mi jakieś 20 minut, ponieważ była tam tylko jedna pani, ekspedientka, która kłóciła się z kimś przez telefon jakieś 20 minut, a ja stałem i czekałem. Ostatnio mieliśmy straszną, brzydką pogodę w San Francisco, bo ciągle było wietrznie i zimno, więc z racji tego, że dzisiaj jest piękna pogoda, stwierdziłem, że pójdę sobie na spacer, zrobię sobie kroki, opalę się trochę i taki właśnie jest mój plan na dzisiejszy dzień. Chill. Idziemy do parku. Idziemy do parku, w którym kiedyś chyba już was do niego zabrałem, mi się wydaje. Wydaje mi się, że mój ostatni vlog, albo przedostatni vlog właśnie był z tamtego parku. Mieszkam właśnie bardzo jego blisko. Tak właśnie wygląda, kochani, spacer w San Francisco. Ja nie wiem, jak ci ludzie tu parkują, naprawdę. Ja bym się tu chyba zesrał 5 razy. Ja bym się bał, że ja się po prostu przeturlam w dół. Kochani, jestem już w parku, chilluję sobie. Kocham ten park, ale tylko i wyłącznie na tygodniu, ponieważ na weekendzie każdy gra własną muzykę na głośniku. Po prostu jestem tak przebodźcowany po każdej wizycie w tym parku, że później po prostu muszę chyba pojechać na jakiś tydzień na Bali, do puszczy jakiejś. Ale dzisiaj jest cichutko i środek tygodnia, ludzie są w pracy. Niektórzy się przyszli opalać. Też się właśnie opalam aktualnie. Taki właśnie jest chill out.
Nie spodziewałem się takiej pogody. Nie mam żadnej czapki, więc muszę iść do domu, bo nie mam też żadnego kremu z filtrem na całym ciele, więc się spalę. Mam tylko krem na twarzy, więc byłem w parku 20 minut i muszę iść na chatę, bo będę później tego żałował. La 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 la, witam wariaty, witam w mojej kuchni. Pokażę wam dzisiaj mega dobry, szybki przepis na tofu. Jakby nigdy nie mogłem się przekonać do tofu. Próbowałem tofu tyle razy i zawsze smakowało dla mnie po prostu jak zwykła gąbka. Nie to, że kiedyś jadłem gąbkę, ale smakowało do mnie jak gąbka. I taka gąbka po brudnych naczyniach. Więc pokażę wam dzisiaj mega szybki i łatwy sposób na tofu. Co będziecie potrzebować? Uwaga, będziecie potrzebować tofu, sól, pieprz, ja daję paprykę, czosnek, taki w granulkach, trochę oliwy i czasami jak mam to jeszcze sos sojowy. I to chyba wszystko, co potrzebujecie. Polecam wam to zrobić, spróbować i wtedy powiecie, że tofu jest mega dobre. Jest takie idealne, bo jest takie chrupiące. Dla mnie jak jem jedzenie, to musi być przynajmniej chrupiące, jak chipsy. Muszę mieć taką, wiecie, taką chrupiącą teksturę, wtedy czuję, że jem. Wtedy czuję, że moje endorfiny szaleją i nie muszę brać antydepresantów. Więc ja już mam przygotowane tofu. Ja mam taką specjalną wyciskarkę do tofu. Ja używam dwóch tofu na jeden raz, bo nie chce mi się gotować codziennie. Odsączam wodę z tofu. Jak jeszcze nie miałem wcześniej takich wyciskarek, to normalnie po prostu sobie kładłem tofu, obtaczałem w ręcznik papierowy, na to kładłem deskę taką do krojenia i później kładłem taki mega ciężki wałek, on jest marmurowy, żeby tą wodę po prostu wycisnąć z tego. A wy możecie, nie wiem, położyć sobie cokolwiek, co tam cokolwiek ciężkiego macie, możecie nawet na to usiąść, jak chcecie. Zazwyczaj takie tofu musi być odciskiwane przez jakieś 20 minut, może trochę nawet i więcej, nawet powiedziałbym do pół godziny. To wszystko zależy, jak bardzo chcecie mieć tofu mokre. Obviously. Ale patrzcie, tu jest tyle wody w tym tofu jednym. Dodaję trochę oliwy z oliwek. Psiu, trochę. Dodaję dużo papryki, ja kocham paprykę. Dodaję czosnek, trochę soli i pieprz. I teraz po prostu musicie użyć własnych rąk. Tak, nie ma w tym nic dziwnego i tak byście to robili, jakby nikt na was nie patrzył. Używacie czystych rąk i wszystko ładnie wymieszacie. Możecie też użyć dwóch łyżek, jeżeli jesteście tacy fancy, ale wiem, że nie jesteście. I po prostu musicie wymieszać, żeby każdy kawałek tego tofu po prostu był wymieszany w tym. Takie właśnie tofu układacie na foremce, żeby każdy z nich było osobno, żeby one się po prostu nie dotykały i wkładacie do piekarnika 180 stopni na 30 do 40 minut i wtedy macie tofu piękne i smaczne. Dajcie mi znać w komentarzu, czy to zrobiliście. Jeżeli nie, to jesteście fałszywi, a jeżeli tak, to kocham was całym sercem. Pamiętałem, więc wam pokażę, jak to wygląda. To wygląda jak spalone, ale większość tych rzeczy to jest po prostu papryka. Papryka. Ja często jem z takim sosem słodko-kwaśnym, chyba to się nazywa.
Więc tak, polecam bardzo serdecznie. Witam tydzień później. Nie odzywałem się do Was przez cały tydzień, nie dokończyłem tego vloga, więc dokończę go dzisiaj, ale coś się działo przez ten cały tydzień. Kupiłem samochód, byłem na baby shower, było bardzo super, pozdrawiam Cię, Asia, jeżeli oglądasz. I dzisiaj stwierdziłem, że jest super kolejny piękny dzień, bo znowu jest ciepło, jakby nie wiem, co się dzieje w tym San Francisco, ale jest kolejne 27 stopni. Dziękuję bardzo, globalne ocieplenie, dziękuję, mamy super pogodę. Stwierdziłem, że dokończę vloga dzisiaj, ale w sumie nie wiem, co ja mam dzisiaj pokazać, bo jedyne, co będę robił, to muszę zrobić kilka rzeczy w domu, widzicie to? Muszę to ogarnąć, tą sytuację tam, zaraz wam pokażę. I w sumie to chyba wszystko, co ja będę dzisiaj robił, bo nie mam innych żadnych planów. Ewentualnie dzisiaj wieczorem i jeszcze może pojadę na plażę. Tak, to są drzwi, które ja chcę zasłonić, ponieważ tu jest telewizor po drugiej stronie w salonie i te drzwi muszą być zasłonięte. Przez ten cały tydzień powiesiłem jedną zasłonę po tej stronie, drugą zasłonę powiesiłem po drugiej stronie, ale już ją zdjąłem, ponieważ zdecydowałem, że te zasłony będą po tej stronie. Tylko minus jest taki, że muszę najpierw się wyprasować i te zasłony przychodzą tylko, one są ogólnie na rzepy, więc super, bo nie trzeba nic jakby wiercić w drzwiach. I one przychodzą tylko z takim właśnie paskiem tutaj na górze, nie? Jednym. Problem jest taki, że mi się w ogóle to nie podoba, jak one tak sobie latają, bo ja wolałbym, żeby one po prostu były takie dopasowane, proste, co nie? Żeby one się nie ruszały. Bo po drugiej stronie to śmiesznie wtedy wygląda, jak one tak odstają. Więc musiałem zamówić takie rzepy, które będę przyklejał do tego i przykleję znowu też do tego i wtedy one się tak będą idealnie trzymały. Taki właśnie jest mój plan na dziś i muszę zedytować tego vloga, także taki mam dzień właśnie wolny dzisiaj. Mam taki plan, że najpierw kładę tą rzepę, przyklejam, odkrywam ten klej i jak odkleję sobie ten klej, to wtedy daję to na te drzwi. To wyprasowałem, tego się nie da bardziej wyprasować, nie wiem czemu. Próbowałem 3 razy i ciągle wygląda tak samo. Też przykleiłem już tutaj właśnie po tej jednej stronie te dodatkowe rzepy i jakby tu jest skończone, a tu jest nieskończone. Done! No i co? Tak to mniej więcej wygląda. Ja chyba spoko, co myślicie? Ale czekajcie w sumie. Kogo obchodzi wasza opinia?